Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu: dlaczego młodzież przestaje uprawiać sport? Unijne wsparcie dla Radomskiego Centrum Onkologii. Rozmowy o przyszłości rolnictwa i terenów wiejskich. Trenują od dziecka, ale po kilku latach odkładają sport na bok. Radni Młodzieżowego Sejmiku Województwa opracowali raport, który pokazuje, że nastolatkowie coraz częściej rezygnują z treningów po podstawówce. Dlaczego tak się dzieje i co można z tym zrobić?
Na Mazowszu coraz mniej nastolatków trenuje sport na poziomie klubowym. Raport Komisji Sportu Młodzieżowego Sejmiku Województwa Mazowieckiego pokazuje, że liczba aktywnych licencji dramatycznie spada po szkole podstawowej. Młodzi rezygnują, gdy wchodzą do liceum, najczęściej przez brak czasu, presję nauki i niskie perspektywy finansowe.
Między szkołą podstawową a liceum liczba licencji w związkach sportowych drastycznie spada, co pokazuje, że no, młodzież przechodząc z tej szkoły podstawowej do liceum odchodzi od sportu, co z naszej perspektywy jest dużym problemem.
Według raportu młodzież na Mazowszu najczęściej trenuje piłkę nożną, pływanie i siatkówkę. Z kolei sporty indywidualne, takie jak zapasy czy lekkoatletyka, tracą zawodników. Trenerzy mówią, że problem zaczyna się w momencie, gdy kończy się szkoła podstawowa i młodzi muszą wybierać między sportem a nauką. Jak mówi Włodzimierz Zawadzki, mistrz olimpijski w zapasach, młodzież obecnie podchodzi do uprawiania sportu zupełnie inaczej niż za czasów, kiedy on zdobywał laury.
Dzieci, młodzież do matury, to jeszcze próbuje tam walczyć sobie tak się i uczy się i, i trenuje. Pierw edukacja, wykształcenie, patrzą pod kątem później, jak to będzie ich życie się rozwijało i co z tego będą mieli. To, żeby postawić na sukces, na wynik, na marzenia, być, być olimpijczykiem, być mistrzem olimpijskim, no to już jest taka daleka droga.
Komisja Sportu zapowiada, że raport to dopiero początek. Młodzi radni chcą, by uczniowie sportowcy mogli liczyć na indywidualny tok nauczania i zwolnienia z zajęć W F u, by mieć więcej czasu na odpoczynek i naukę. W planach jest też kontynuacja badania w skali całego kraju.
Tylko na poziomie najwyższym jesteśmy w stanie cokolwiek zmienić, aczkolwiek mam nadzieję osobiście, że za tym raportem pójdzie jakaś zmiana, właśnie jeżeli chodzi na przykład o ten W F.
Komisja zwróciła także uwagę na istnienie dysproporcji między liczbą kobiet i mężczyzn uprawiających sport na poziomie zawodniczym. Autorzy raportu liczą, że pomoże lepiej zrozumieć powody rezygnacji młodych ludzi z marzeń o sporcie i wypracować odpowiednie metody wsparcia.
Radomskie Centrum Onkologii otrzymało ponad sześć i pół miliona złotych z funduszy unijnych. Dzięki wsparciu placówka zwiększy liczbę miejsc dla pacjentów, poprawi komfort leczenia i przyspieszy diagnostykę. Tylko w zeszłym roku z usług szpitala skorzystało ponad dwadzieścia osiem tysięcy pacjentów onkologicznych.
Unijne dofinansowanie zostanie przeznaczone na rozbudowę klinicznego oddziału chemioterapii i poradni, zakup nowoczesnego sprzętu medycznego oraz utworzenie nowych gabinetów konsultacyjnych i przestrzeni do rehabilitacji.
sześć i pół miliona wsparcia w ramach funduszy unijnych w dyspozycji samorządu województwa mazowieckiego trafia bezpośrednio do Radomskiego Centrum Onkologii w Radomiu, więc wiem, że są tu olbrzymie potrzeby. To jest dziesięciolecie funkcjonowania tej jednostki. Coraz więcej pacjentów, coraz też większa potrzeba rozbudowy przestrzeni, gdzie pacjenci będą przyjmowani. W tym przypadku rzeczywiście chemioterapia, która wymaga przy każdym leczeniu raka, jest najczęstszą też procedurą.
Z pomocy placówki korzystają nie tylko mieszkańcy Mazowsza, ale także pacjenci z sąsiednich województw. Ośrodek ma trzeci stopień referencyjności. Oznacza to, że dysponuje pełnym zapleczem diagnostycznym i leczniczym oraz wykwalifikowanym zespołem specjalistów, dzięki czemu może prowadzić najbardziej zaawansowane terapie onkologiczne. Ze względu na rosnącą liczbę chorych, placówka coraz częściej boryka się z brakiem możliwości przyjęcia wszystkich potrzebujących.
Można powiedzieć, że wpisujemy się w zaspokajanie potrzeb zdrowotnych no, mieszkańców Radomia, okolic, mieszkańców Mazowsza. I po to, żebyśmy mogli te potrzeby spełniać, no potrzebna jest wykwalifikowana kadra medyczna i Radomskie Centrum Onkologii dysponuje taką kadrą. Potrzebne jest odpowiednie wyposażenie, no, które jest no, oczywiście sukcesywnie modernizowane i, i rozwijane. No i wreszcie potrzebna jest przestrzeń, w którym mogą się spotkać lekarze i inni pracownicy fachowi z pacjentami.
To ma ogromne znaczenie, to jest bardzo dużo pieniędzy. W ramach tego projektu chcemy rozbudować chemioterapię, zrobić nowe gabinety konsultacyjne i zrobić przestrzeń do rehabilitacji. Pacjenci nasi, którzy będą wymagali takiego leczenia, będą mieli lepsze zdecydowanie warunki i oczywiście pracownicy również.
Mazowiecka wieś jest coraz nowocześniejsza i bardziej aktywna. Podczas tegorocznego Mazowieckiego Kongresu Rozwoju Obszarów Wiejskich samorządowcy, eksperci i mieszkańcy rozmawiali o przyszłości rolnictwa i terenów wiejskich w kontekście dynamicznych zmian współczesnego świata.
To jest niezwykle ważna tematyka. Powiem, czterdzieści procent naszej mazowieckiej wspólnoty żyje właśnie w gminach wiejskich i miejsko-wiejskich. Rozwój tych terenów ma istotne znaczenie dla całego rozwoju naszego województwa.
Na tych kongresach omawiamy to, co już się zdarzyło i to, co zrealizowaliśmy, ale też mówimy o nowych perspektywach, o nowych wyzwaniach i mówimy o tym, co jeszcze jest do zrobienia i z czego można skorzystać.
No wyzwania są takie wielowachlarzowe, można powiedzieć, począwszy od klęski nieurodzaju, poprzez wszystkie przymrozki, susze. Rolnicy muszą z tym walczyć.
W tym roku, jak i w latach poprzednich, obszar gminy Jasieniec został dotknięty takimi wiosennymi przymrozkami, co wiąże się z ogromnymi stratami w uprawach.
Samorząd Mazowsza nie pozostaje obojętny. Dzięki licznym programom finansowym, zarówno z funduszy unijnych, jak i budżetu województwa, wieś staje się coraz bardziej nowoczesna.
My oprócz oczywiście drugiego filaru wspólnej polityki rolnej, czyli programu LEADER, odnowy wsi dawnego programu działania, podstawowe usługi. To są te podstawowe elementy w ramach środków europejskich, które wdrażamy jako Departament Rolnictwa, natomiast inne programy, te programy już sfinansowane z budżetu województwa, to program sołecki, program dla kół gospodyń wiejskich, to program też budowy świetlic, tak jak gdyby następstwo trochę odnowy wsi.
Jednym z beneficjentów wsparcia od Mazowsza była gmina Policzna, w której powstało Centrum Integracji Społecznej.
Centrum Integracji Społecznej w Policznie. Budynek, który no, nadal mnie zachwyca, ale zachwyca również innych ludzi, którzy przyjeżdżają, odwiedzają, korzystają z niego. Mega funkcjonalne miejsce.
Samorząd województwa zapowiada dalsze wsparcie w infrastrukturę, edukację i aktywizację mieszkańców obszarów wiejskich, bo jak podkreślają uczestnicy wydarzenia, silna wieś to silne Mazowsze.
Podpisano umowę na wykonanie projektu przebudowy kultowego kina studyjnego Luna w Warszawie. Dzięki wsparciu samorządu województwa obiekt przy ulicy Marszałkowskiej przejdzie modernizację. To kolejny krok w kierunku przywrócenia świetności jednemu z najbardziej rozpoznawalnych kin stolicy.
Dzięki wsparciu władz województwa Mazowiecki Instytut Kultury wykupił brakującą część budynku od Agencji Mienia Wojskowego, co pozwala rozpocząć modernizację kina.
W chwili obecnej pan marszałek mówił, że to jest ponad trzy miliony, natomiast myślę, że szacowana kwota będzie około sześćdziesięciu. Będziemy zabezpieczać środki w budżecie na następne lata, więc myślę, że będziemy mogli oczekiwać spektakularnych efektów już po remoncie.
Modernizacja kina obejmie wymianę całej infrastruktury technicznej, a także przebudowę holu wejściowego i zainstalowanie windy. Powstaną trzy sale kinowe mieszczące od czterdziestu dziewięciu do trzystu dwudziestu dziewięciu osób.
Jak być może Państwo wiecie, od lat sześćdziesiątych to kino nie było nigdy remontowane. To trzeba wszystko zrobić, aby kino mogło funkcjonować przez kolejne dziesięciolecia dla, e, dla nowych pokoleń warszawiaków i warszawianek.
Warszawiacy kochają Kino Luna i wydaje się, że pani dyrektor Ulejczyk ma bardzo dobry pomysł na promocję samego Kina Luna, ale też na wydarzenia, które się tutaj odbywają.
Wspólnie z inwestorem, myślę, Przeprowadzimy takie szeroko zakrojone rozmowy odnośnie sposobu funkcjonowania, wyposażenia kina, tak żeby sprostać wymaganiom społecznym i kulturalnym tego obiektu.
Po modernizacji Kino Luna oprócz seansów będzie mogło prowadzić program edukacyjny i organizować festiwale, retrospektywy oraz nowe cykle filmowe, w tym kino nieme z muzyką na żywo, seanse dla dzieci i specjalne wydarzenia dla dorosłych.
Zabytkowy młyn na płockim Radziwiu doczeka się drugiego życia i lepszego dojazdu. Samorząd Mazowsza kupił sąsiednią działkę, co umożliwi rewitalizację obiektu i stworzenie w nim nowego oddziału Muzeum Mazowieckiego.
To jeden z najbardziej charakterystycznych, ale i niszczejących obiektów na mapie płockiego Radziwia. Jego największym skarbem są unikatowe przedwojenne urządzenia, a największą przeszkodą w dostępie do zabytku zbyt wąska brama. Teraz to się zmieni, samorząd Mazowsza sfinansował zakup sąsiedniej nieruchomości.
Tam będzie oddział Muzeum Mazowieckiego. Chcemy poświęcić tą ekspozycję po pierwsze historii Radziwia, ale też przybliżyć techniki młynarskie, bowiem ten młyn jest wyposażony we wszystkie urządzenia.
W tej chwili jest <laughs> bardzo ma, mała brama tylko i e, e, no, to by uniemożliwiało wjazd chociażby autokarów, czy, czy też i ruchu jakiegoś takiego większego osobowego.
Zakupiona nieruchomość przez ponad dwadzieścia pięć lat należała do państwa Aliny i Andrzeja Turowskich. Prowadzili tu lokalny sklep i czują się związani z Radziwiem. Dlatego świadomie wybrali sprzedaż na cel publiczny.
Cieszymy się, że mogliśmy to dzisiaj dokonać tego wszystkiego, że miasto i Radziwie otrzyma może piękny obiekt. Daj Boże, żebym tych lat doczekał, żebym jeszcze mógł to zobaczyć.
Radziwie, choć od ponad stu lat jest częścią Płocka, do dziś nie ma własnej dużej instytucji kultury. Młyn ma wypełnić tę lukę.
Na Mazowszu ruszają kolejne inwestycje drogowe. Przebudowana zostanie między innymi droga w gminie Prażmów oraz dojazd do Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Ciechanowie. Modernizacje mają poprawić bezpieczeństwo, komfort jazdy i przygotować infrastrukturę na nowe przepisy egzaminacyjne.
Przebudujemy w całości tę drogę, poszerzymy ją do siedmiu metrów, wymienimy całkowicie podbudowę, zbudujemy nowe ciągi pieszo-rowerowe, zjazdy, dojazdy do nieruchomości.
Inwestycja nie tylko poprawi warunki drogowe, ale i usprawni system odprowadzania wód opadowych z drogi i zmniejszy emisję hałasu i spalin. Droga powinna być gotowa w ciągu dwóch lat. Środki na realizację tego zadania pochodzą z budżetu województwa. Z kolei w Ciechanowie ruszy warta dwa miliony złotych przebudowa drogi do Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego.
Dzięki współpracy miasta Ciechanów z samorządem województwa mazowieckiego zmodernizujemy drogi prowadzące do ciechanowskiego Wordu. Pojawi się tam równa nawierzchnia, nowa nawierzchnia, chodniki, oświetlenie, przebudowane będą zjazdy.
To na pewno zapewni bezpieczeństwo pieszym, kierowcom, ale też da taki komfort zdającym egzaminy.
Przebudowa jest konieczna także z powodu zmieniających się przepisów. Od stycznia egzaminy na kategorię C plus E będą przeprowadzane ciągnikami siodłowymi z naczepami.
Jest to długi zestaw, inaczej się składa, jak się nim wyjeżdża i jest potrzebna przebudowa była i drogi, i przebudowa była potrzebna skrzyżowań, żeby mogły sobie skręcać w prawo czy w lewo te pojazdy. I jest to na pewno będzie duże ułatwienie dla zdających, bo w tej chwili jest to, są małe skrzyżowania i dwa pojazdy mogą mieć problem, żeby się wyminąć.
To jest miejsce tak ważne, że musi być dojazd bezpieczny, zgodny z wszelkimi przepisami. Stąd inicjatywa wspólna, ale formalnie miasta Ciechanów, bo przecież droga jest gminna.
Prace budowlane mają ruszyć w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.